Babs? Diana, tak strasznie mi przykro.
Dałaś z siebie wszystko, wojowniczko. Odpocznij.
Dziękuję.
Czujecie się bliskie zwycięstwa, ale my nie mamy zamiaru się poddać. Każda bitwa pociąga za sobą ofiary, ale wciąż mamy tę magiczną kulę i jesteśmy pełne determinacji. Nikt nas nigdy nie pokona. Chodźcie, siostry! Jestem pewna, że zwyciężymy!
Diana, zejdź z boiska! Upuściłaś piłkę po waszej stronie.
Ale nigdy nie zrozumiem reguł tej gry.
Ani słowa. Babs, podnieś się!
A, nie odchodź. O nie!
Nie martw się. Trzy przeciw czterem to wciąż... O!
Nadal jest nas dwie. A! O rany!
Biedaczka straciła ducha walki.
To okropne.
Karen, dasz sobie radę! Dobra, zaczynamy! A! Nie! Karen, uważaj!
Doskonale!
Dosyć tego, nie będę tracić z nimi czasu.
Co?
Tak!
No, do trzech razy sztuka.
Oj, no weźcie!
Pudło!
Co tu jest grane?